Dawno, dawno temu teren obecnego sołectwa Ożarów porastały stare lasy, które były sukcesywnie karczowane, a pozyskane drewno wykorzystane było do budowy domostw lub sprzedawane. Zaś ziemię przeznaczono pod uprawę i zasiedlenia. Pierwsze wzmianki o Ożarowie pojawiły się w księgach parafii Kluczkowice, 1793 rok. Ziemie obecnego sołectwa Ożarów historycznie należały do tzw. dóbr opolskich i były nierozerwalnie związane z właścicielami Kluczkowic. Do 1847 roku właścicielem była Rozalia Rzewuska. 19 kwietnia 1847 roku dobra opolskie odkupił dotychczasowy administrator Kazimierz Wydrychiewicz, herbu Poraj. Po jego śmierci spadkobiercy w 1871 roku odsprzedali dobra opolskie Franciszkowi Kleniewskiemu herbu Zagłoba oraz jego dwóm synom Władysławowi i Janowi. W ich skład wchodziły takie miejscowości jak Niezdów, Ożarów, Janiszkowice, Łaziska, Kluczkowice, Wrzelowiec, Wieś Kościelna, Góry Kluczkowickie, Zagłoba, Grotów, Wilków, Brzoza, Franciszków Nowy, Stanisławów, Zadole, Ćwiętalka, Świdry, Kamionka oraz istniejące folwarki Łaziska A, Łaziska B, Socha, Kręciszówka oraz Dwór Kluczkowice. Po śmierci Franciszka Kleniewskiego dobra zostały podzielone. Jan Kleniewski otrzymał Kluczkowice i wsie z folwarkami na Powiślu, a Władysław Kleniewski Opole Lubelskie i Niezdów. To właśnie za rządów Jana Kleniewskiego w Ożarowie powstał folwark. Po odzyskaniu niepodległości przez Polskę w 1918 roku wieś zaczęła się rozbudowywać i zasiedlać. Powstały dwa młyny wiatrowe, wiatraki, a także huta szkła. Do dziś można znaleźć bryłki piasku zwane fajkami. Zbudowano tu krótko istniejącą ceglarnię. Prawdopodobnie to właśnie z wypalanej tam cegły wybudowano pałac i browar w Kluczkowicach. Jako ciekawostkę można przytoczyć nazwy obszarów należących do wsi, którym ludność w zależności od rodzaju gleby lub prowadzonych tam działalności nadała swoje nazwy. Tak więc powstała Huta, Barć, Smugi, Kopanina, Kały. W miejscu noszącym nazwę Smugi płynął strumień zwany Ługowianką. W tamtym czasie Ożarów podzielono, nadając numery pierwszy i drugi, zwany Barcią. We wsi osiedlały się młode małżeństwa, kupujące działki od dziedzica po wyrębie lasu, który został zniszczony po działaniach wojennych w czasie I wojny światowej.
Według informacji zawartych w księgach parafialnych w latach 1918 do 1939 w Ożarowie mieszkało więcej osób niż w Kluczkowicach. W czasie II wojny światowej ożarowskie lasy służyły za schronienie dla oddziałów partyzanckich, głównie batalionów chłopskich. Po jej zakończeniu w latach 1945 do 1990 nastąpiła stagnacja w rozwoju sołectwa Ożarów I i stopniowy upadek sołectwa Ożarów II. Bardzo wielu mieszkańców wyjechało bezpowrotnie w poszukiwaniu chleba. Przenieśli się oni do innych miejscowości, gdzie były lepsze ziemie i infrastruktura drogowa. Z 60 rodzin zamieszkujących Barć pod Wałkami nie została ani jedna. W latach 80. w Ożarowie II władze gminy wybudowały wysypisko odpadów komunalnych, wysiedlając jeszcze kilka rodzin, co też nie pomogło, a jedynie zaszkodziło. Podzieliło Barć na dwie części. Ograniczyło to również możliwości rozwojowe sołectwa Ożarów I. Dodatkowym czynnikiem ograniczającym rozwój obydwu sołectw były i są niekorzystne plany zagospodarowania przestrzennego, które zakazywały budowy mieszkań wzdłuż głównego ciągu komunikacyjnego, biegnącego z Opola do Józefowa. Ta polityka spowodowała, że obydwa sołectwa składają się z tak zwanych kolonii, w których mieszka od jednej do kilkunastu rodzin. Powoduje to obecnie ogromne trudności w budowie jakiejkolwiek infrastruktury, szczególnie dróg i sieci wodociągowej. Powód? Bardzo wysokie koszty. Światełko nadziei pojawiło się po przemianach na początku lat 90. Poprawiono drogi, utwardzając je kamieniem i żużlem. W 2000 roku sołectwa zostały stelefonizowane. Mieszkańcy uzyskali dostęp do internetu. Rok później Ożarów I i część Ożarowa II została podłączona do sieci wodociągowej. W 2004 roku została wybudowana droga asfaltowa o długości 1250 metrów w części Ożarowa I. W 2009 roku Ożarów I i II na wniosek mieszkańców na mocy uchwały Rady Miejskiej w Opolu Lubelskim tworzą jedno sołectwo o nazwie Ożarów. Również w tym samym roku z inicjatywy mieszkańców powstało stowarzyszenie Nasza Barć, które w grudniu 2018 roku przekształciło się w Koło Gospodyń Wiejskich Nasza Barć. Sołectwo Ożarów położone jest w południowo-wschodniej części gminy Opole Lubelskie, w powiecie opolskim.
Graniczy od zachodu z sołectwem Kolonia Socha, od północy z sołectwem Elżbieta i Góry Opolskie, od północnego wschodu z sołectwem Górna Owczarnia, od wschodu z sołectwem Franciszków Stary, od południa z sołectwem Żelowiec, od południowego wschodu z sołectwem Kluczkowice. Sołectwo Ożarów zajmuje 747 hektarów, 1471 metrów kwadratowych. Zamieszkuje go 194 mieszkańców. Na terenie sołectwa znajduje się ciek wodny zwany Ługówką. Znaczną część powierzchni zajmują lasy iglaste i mieszane, które tworzą bardzo duży kompleks leśny, potocznie zwany Barcią, który dostarcza okolicznym mieszkańcom grzybów, jagód oraz drewna. Kompleks leśny to też siedlisko różnego gatunku zwierząt i ptaków oraz roślinności. Dlatego też to piękne i spokojne miejsce może stać się atrakcją agroturystyczną dla mieszkańców miast. W tym celu na wniosek mieszkańców Ożarowa I i Ożarowa II Rada Miejska w Opolu Lubelskim w dniu 21 kwietnia 2009 roku uchwałą nr 26/167/09 powołała wspólne sołectwo pod nazwą Ożarów. Jednocześnie grupa mieszkańców 24 maja 2009 roku zawiązała stowarzyszenie Nasza Barć, którego głównym zadaniem jest integracja mieszkańców oraz rozwój i modernizacja obydwu miejscowości.